Biegały konie, aż się kurzyło i to dosłownie. Było sporo emocji, no ale już w Stawigudzie też nie ma wyścigu, to gminie Stawiguda w zasadzie, a miejscowość się nazywała Gryźliny, to za Olsztynkiem. I ruszyły. A nierówno, nierówno. Zacięta walka o prowadzenie. Z tyłu jest Taro, na ostatnim miejscu teraz Giulietto, a na czele galopuje Dolmenica. Dolmenica na drugiej pozycji Crimson Challenge. Dolmenica, Crimson Challenge, za nimi Taro razem z Dinką i ostatnią parę tworzą Giulietto razem z Eragonem. Crimson Challenge razem z Dolmeniką. Te dwa konie. Za moment prosta finiszowa przy wewnętrznej Crimson Challenge, a od pola posyłana już mocno przez Filicha Dolmenica. Przy wewnętrznej przejście znalazł Taro, za nimi walczy także Dinka. No, będą spore emocje przy wewnętrznej Taro. Taro, Crimson Challenge, Taro, Crimson Challenge, Taro i Crimson Challenge. Od pola najbardziej atakuje Dinka, ale Crimson Challenge i Taro. Taro i Crimson Challenge. Czy do walki włączy się jeszcze Dinka? Zmienia tor. Jockey ma problemy, ale wygra chyba Taro. Tak jest, Taro pierwszy w celowniku, na drugiej pozycji Crimson Challenge, na trzecim miejscu Dinka i na czwartej pozycji Dolmenica. Giulietto piąty, no i w odstępie szósty Eragon.